Pani Paulina Gamrat. Panie Stanisławie, które gałęzie gospodarki powinny zostać w rękach państwowych, a które można bez żadnego zagrożenia sprywatyzować? Mam jeszcze jedno pytanie. Mianowicie często pan wyjaśnia, dlaczego Niemcy są wyznawcami doktryny europeizacji Europy, ale nie wyjaśnia pan, dlaczego Francja ma identyczne podejście. Chciałabym, aby pan to wytłumaczył. Więc odpowiadam na pytanie pierwsze. To odwołam się do Miltona Friedmana, takiego spostrzeżenia Miltona Friedmana, które on tam zawarł w książce Wolny Wybór. Myśmy tę książkę wydali jeszcze w podziemiu w latach osiemdziesiątych. Potem ona się doczekała wydania oficjalnego pod tym samym tytułem i w tym samym, przez, znaczy była to skopiowana po prostu ta, to podziemne wydanie nasze. Milton Friedman tam zauważa, że są cztery sposoby wydawania pieniędzy. Pierwszy sposób, kiedy wydajemy własne pieniądze na nas samych. Jak się wtedy zachowujemy? Ano wydajemy oszczędnie, bo to nasze, i wydajemy celowo, bo doskonale znamy nasze potrzeby. Drugi sposób, kiedy wydajemy własne pieniądze na kogoś innego. Nadal wydajemy oszczędnie, ale już nie tak celowo jak w przypadku pierwszym, bo potrzeb tego drugiego człowieka tak dokładnie nie znamy jak własnych. No każdy, kto kupował prezent, to rozumie, że bardzo łatwo się pomylić. Trzeci sposób wydawania pieniędzy jest taki, że wydajemy cudze pieniądze na nas samych. O, wtedy sobie nie żałujemy, tu szastamy forsą na prawo i lewo, ale przynajmniej wydajemy celowo, bo potrzeby swoje znamy. No na przykład idzie delegacja, czy tam nie delegacja, tylko pracownicy korporacji idą na przyjęcie z okazji Nowego Roku, fundowane im przez korporację. Więc zamawiają tam to, co lubią i nie troszczą się o to, ile to będzie kosztowało, prawda? Więc to jest właśnie trzeci sposób wydawania pieniędzy. I wreszcie czwarty sposób wydawania pieniędzy, powiada Milton Friedman, kiedy wydajemy cudze pieniądze na kogoś innego. No wtedy nie wydajemy oszczędnie, bo to niech się ten martwi, ten właściciel pieniędzy, i nie wydajemy racjonalnie, dlatego że potrzeb tego innego nie znamy, a zwłaszcza jak te, tych innych jest kilkadziesiąt milionów, no to nawet nie możemy ich znać. Wydajemy te pieniądze na podstawie naszego takiego wyobrażenia o tych potrzebach, no i oczywiście przeważnie nie trafiamy. I według Miltona Friedmana mniej więcej, tak przynajmniej w Polsce też tak jest, Państwo wydaje, znaczy państwo wydaje pieniądze w sposób trzeci i czwarty, ponieważ nigdy nie wydaje własnych pieniędzy, tylko cudze, czyli podatkowe, nasze. Jeżeli wydaje pieniądze w sposób trzeci, to co to znaczy? Wydaje pieniądze podatkowe w sposób rozrzutny, no ale to nie ma rady, na tak zwane własne potrzeby państwa. Własne potrzeby państwa, to znaczy na dziedziny, których wspólnym mianownikiem jest przemoc. Bo państwo to jest monopol na przemoc. I takim, takimi dziedzinami to jest wojna i siły zbrojne i to powinno być państwowe. Taką drugą dziedziną jest bezpieczeństwo wewnętrzne i te wszystkie policje jawne, tajne i dwupłciowe. Taką trzecią dziedziną jest wymiar sprawiedliwości, wszystkie więzienia i tam policje jawne, tajne i dwupłciowe. No i taką dziedziną jest polityka zagraniczna, bo tam jak nie ma przemocy, to żadnej polityki zagranicznej nie można uprawiać. Kiedyś byłem, pamiętam jak byłem na dziedzińcu Muzeum Wojska Polskiego w Warszawie, to tam leżały lufy armat francuskich odlanych jeszcze przed rewolucją, bo te armaty miały lilie burbońskie tam odlane i ręka jakiegoś fanatyka pracowicie skuła meslem, zdarła meslem te, musiał się napracować te lilie, ale pozostał napis ultima ratio, czyli ostateczny argument. Więc jeżeli ktoś w polityce międzynarodowej nie ma tych ostatecznych argumentów, to nawet jakby przemawiał językiem ludzi i aniołów, to wszyscy będą puszczali mimo uszu to, co on mówi. Nie chodzi o to, żeby te, tych argumentów tam używać na co dzień, żeby nimi potrząsać przed czyimś nosem, tylko tak jak to mówił prezydent Stanów Zjednoczonych Theodore Roosevelt, nie Franklin Delano, tylko Theodore Roosevelt, że w polityce trzeba trzymać dębowy kij za plecami, ale przemawiać jak <laughs> najbardziej pokojowo, ale żeby wszyscy wiedzieli, że ten dębowy kij za plecami jest i wtedy no, normalna polityka jest. No i oczywiście Ministerstwo Finansów, resort finansów, żeby ktoś te pieniądze zbierał i potem tam rozdzielał. Jak pani widzi, nie ma tu żadnej, żadnego takiego przedsięwzięcia o charakterze gospodarczym. Państwo nie powinno się zajmować w ogóle gospodarką i nie ma tam żadnych takich sektorów strategicznych. No, weźmy Stany Zjednoczone. Przecież tam nie ma państwowych przedsiębiorstw zbrojeniowych, tylko są tu największy, tu Wi-Fi to jest właśnie to. Ale tam są prywatne przedsiębiorstwa zbrojeniowe, które konkurują między sobą o zamówienia wojskowe. No i nic złego się nie dzieje. Stany Zjednoczone mają bardzo dobre, bardzo dobrze jest uzbrojona armia Stanów Zjednoczonych. Wcale i nie dlatego, że ten przemysł zbrojeniowy amerykański jest państwowy, być może dlatego, że nie jest. Więc teraz przechodzę do drugiego pytania. Dlaczego Francja ma identyczne podejście, to znaczy jest wyznawczynią doktryny europeizacji Europy? Składają się moim zdaniem na to trzy przyczyny. Po pierwsze, yy, Francuzi nie mogą Stanom Zjednoczonym wybaczyć, że przyłożyły rękę do likwidacji, prawie całkowitej likwidacji kolonialnego Imperium Francuskiego, a przyłożyły. I Francuzi to pamiętają, nie mogą im tego zapomnieć. No to nie życzą sobie, żeby tu Stany Zjednoczone jeszcze w Europie się szarogęsiły. Drugim takim powodem jest Kryzys sueski. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku, kiedy prezydent Nasser wcześniej znacjonalizował kanał Sueski, bardzo to dotknęło Francję i Wielką Brytanię. I żeby jakoś ten problem rozwiązać, to znaczy, żeby przywrócić kontrolę nad kanałem Sueskim, taką tajną naradę w Sèvres pod Paryżem zorganizowali z udziałem Wielkiej Brytanii, Francji i Izraela i ustalono tam, co następuje. Izrael zaatakuje egipskie siły zbrojne w strefie kanału Sueskiego. Wywiążą się walki. W rezultacie kanał zostanie zamknięty dla żeglugi. Wtedy Wielka Brytania i Francja wezwie obydwie strony wojujące do zaprzestania walki, wycofania wojsk ze strefy kanału. Ale nie, że chce przejąć kontrolę nad kanałem, tylko w interesie swobody żeglugi i pokoju światowego. No to jasne. Wtedy armia izraelska się wycofa, zainkasowawszy uprzednio tam wynagrodzenie za tę usługę, a egipska się nie wycofa, przecież jest u siebie na swoim terytorium. No to wtedy wylądują komandosi w strefie kanału, wylądują komandosi francuscy i brytyjscy w służbie pokoju, prawda, i swobody żeglugi, no i wyprą armię egipską ze strefy kanału i w ten sposób odzyskają kontrolę nad kanałem. I tak się stało. I tak się stało, tyle tylko, że jeden błąd został zrobiony, mianowicie i Wielka Brytania, i Francja zapewniły prezydenta Stanów Zjednoczonych Eisenhowera, że w strefie kanału Sueskiego nie będzie żadnej akcji wojskowej. No i kiedy ta akcja wojskowa się rozpoczęła, to prezydent Eisenhower, po prostu zirytowany do najwyższego stopnia, wezwał Wielką Brytanię i Francję do wycofania wojsk ze strefy kanału Sueskiego, bo jak nie, to Stany Zjednoczone zażądają natychmiastowej spłaty wszystkich długów wojennych. No i to była bardzo poważna zastawka. W związku z tym wojska zostały wycofane, Egipt uzyskał suwerenność, odzyskał suwerenność nad kanałem Sueskim i Wielka Brytania wyciągnęła z tego wniosek inny niż yy, Francja. Wielka Brytania mianowicie wyciągnęła z tego wniosek taki, że nie będzie przeprowadzała żadnych poważnych przedsięwzięć na arenie międzynarodowej bez uprzedniego uzgodnienia ich ze Stanami Zjednoczonymi. Natomiast Francja się na Amerykę obraziła po prostu. Francja się na Amerykę obraziła. I trzeci wreszcie taki powód, on nie jest taki oczywisty jak te dwa pierwsze, ale no, wydaje mi się, że on jest. Ja trochę tak tam francuską mentalność poznałem. No i kiedyś przypominam sobie, że kiedyś rozmawiałem z takim bardzo inteligentnym starszym panem, Francuzem, markizem. No i powiadam jemu tak: panie markizie, jeśli prawdą jest to, co mówił Hegel o duszy narodu, to Francja ma duszę kobiety. A to jeszcze było za komuny, ta rozmowa była za komuny. I Francja się umizgiwała wtedy do, do Sowieckiego Związku, tak jak teraz Macron zresztą to robi. Umizguje się do Putina. No i on powiada, dlaczego pan tak uważa, że Francja ma duszę kobiety? No ja mówię, to najprościej to pokazać na stosunku Francji do Rosji. Mówię, z jednej strony rosyjskie takie chamstwo, brutalność i tak dalej, to Francję przeraża. Ale z drugiej strony właśnie to perwersyjnie ją pociąga. <laughs> Ale powiadam, Rosjanom są obce takie subtelności duszy kobiecej i te umizgi się mogą skończyć na tym, że Rosja Francję po prostu zgwałci. Po prostu ją zgwałci. No, śmiał się pan <laughs> markiz, ale nie zaprzeczył. Więc stosunek Francji, niechętny stosunek Francji do Stanów Zjednoczonych jeszcze się bierze moim zdaniem z jednej takiej pobudki psychologicznej. Otóż Francja nie może Stanom Zjednoczonym darować, że dwukrotnie widziała Fran- że Stany Zjednoczone dwukrotnie widziały Francję w sytuacji bez majtek w czasie pierwszej i drugiej wojny światowej. I dumna kobieta takich rzeczy nie przebacza. No i to jest ten trzeci powód, dla którego Francja jest wyznawczynią doktryny europeizacji Europy. Pani Dorota Michel.
Czemu przez tyle lat swojego życia nie nauczył się pan prawidłowo wybrzmiewać polskiej głoski R? Bo ja mam taką chyba wadę wymowy, a w moj, za mojego dzieciństwa jeszcze nie było, zwłaszcza na prowincji, nie było y, takiej mody, żeby y, tam zaraz zawozić dziecko do logopedy. Zresztą nie wiem, czy byli jacyś logopedzi wtedy już. Później to byli, na przykład moja córka młodsza nie wymawiała litery R w ogóle, no i kiedyś przyjeżdżaliśmy tam, jadąc do teściów przez Ryki, ona mówi łyki, łyki, minęliśmy łyki, no i ale mówi tak, jak będę duża, to już nie będę mówiła łuły, tylko łuły. <laughs> Więc ją zaprowadziliśmy ją do logopedy i logoped, logopedka takie ćwiczenia jej zaleciła, żeby y, taką tym patyczkiem do dłubania w uszach, to na języku sobie trzymała i wymawiała takie trlu, trla, trle, tru, tam czarna krowa i tak dalej. I ona przez dłuższy czas nie mogła tego R wymówić, aż wreszcie pewnego razu stanęła przed lustrem, bo to wymagało, to ćwiczenia wymagało, żeby patrzeć na siebie, jak to. I nagle R zaczęła mówić tak płynnie i mówi, tato, mamo, <laughs> mówię. No więc ja niestety takich, no ale to nic strasznego. Myślę, że moi słuchacze, czy radiowi, czy tutaj telewizyjni, rozumieją mnie mimo to, także nie wydaje mi się, żeby ta wada wymowy była aż taka brzemienna w skutki. Pieśniarze, poezja i muzyka dwa. Szanowny panie Stanisławie, jak pan rozumie zdanie antysemityzm, piękna idea. Serdecznie pozdrawiam pieśniarze z Wrocławia. No to jest cytat, bo ja tak charakteryzuję, znaczy wspominam o panu mecenasie Parulskim, z którym byłem zaprzyjaźniony, on niestety już nie żyje. On był mistrzem świata we florecie, także w sporcie bardzo znaną postacią był w swoim czasie. No a miał poglądy narodowe. Miał poglądy narodowe, w związku z tym wielu takich narwańców zarzucało mu antysemityzm. On się z nimi nie spierał, bo uważał, że tam nie ma co z durniami wchodzić w jakieś tam polemiki. Tylko wtedy teatralnym gestem rozkładał ręce i mówił: antysemityzm, piękna idea. <laughs> Więc to tak było. Natomiast zwracam uwagę tutaj tak już na serio bardziej, że O tym, co jest antysemityzmem, a co nie, to dzisiaj de- decyduje Liga Antydefamacyjna z panem Abrahamem Foxmanem na czele. No i jakie opinie Liga Antydefamacyjna uważa za antysemickie? Ano takie, że na przykład, że Żydzi mają duży wpływ na sektor finansowy, media i przemysł rozrywkowy w Stanach Zjednoczonych. No przecież to jest oczywista oczywistość. Każdy, kto tam nie tylko był, bo jak był, no to już wie na pewno, ale cokolwiek wie na temat Stanów Zjednoczonych, to wie, że to jest prawda. A to oznacza, jeżeli tak, to oznacza, że Liga Antydefamacyjna stawia znak równości między antysemityzmem i spostrzegawczością. No to w takim razie spostrzegawczość jest raczej zaletą. To w takim razie <laughs> antysemityzm, piękna idea, to jakżeby inaczej. <clears throat> Pan Marcin <clears throat> Dziobas. Witam. Czy nie ma pan wrażenia, że powstała właśnie Konfederacja Narodowa Kowalskiego i Macierewicza przy propagandzie T V P może spowodować, że maluczcy zaczną mylić z Konfederacją Wolność i Niepodległość? No, po to powstała. Po to powstała, po to dostała dopalacza, już dostała dopalacza. Pan Marian Kowalski przecież był, no nie wychodził tam z te-, telewizji rządowej, z telewizji Republika. No, a mogę tylko współczuć yy, wielce czcigodnemu Antoniemu Macierewiczowi, że teraz ma takich tutaj politycznych kolegów. No, to jest jednak rodzaj ześlizgu, także mu współczuję. Lubię wielce czcigodnego Antoniego Macierewicza, znam go jeszcze z lat osiemdziesiątych z konspiracji, jako człowieka odważnego. No i po co mu teraz ten Marian Kowalski? To jest jedna rzecz. A druga rzecz to taka, że widzimy, kto jest największym nieprzyjacielem obozu dobrej zmiany. Nie lewica, bo pan Antoni Macierewicz nie założył lewicy prawdziwej, czy prawdziwych komunistów. Chociaż właściwie mógłby, bo kiedyś tam był wyznawcą Che Guevary, co mu tam wypominają, ale już tam wyrósł z tego, bo z tego się wyrasta. Jak ktoś jest dużym chłopczykiem, to już w takie głupstwa nie wierzy. No, ale widzimy, że żadnej takiej lewicy konkurencyjnej nie ma. Nie ma konkurencyjnej Platformy Obywatelskiej. Nie ma konkurencyjnego P S L u, a konkurencyjna Konfederacja jest. Widzimy, że Konfederacja jest traktowana jako wróg i to taki wróg, który ma przyszłość, przed którym się otwiera przyszłość.
Bo Konfederacja prezentuje, Konfederacja Wolność i Niepodległość, prezentuje całkiem odmienny model państwa niż ta cała banda czworga. Bo cała banda czworga, co się uwidoczniło, pewien wspólny mianownik bandy czworga, że banda czworga się licytowała między sobą, kto więcej naszych pieniędzy wyda. Oczywiście na nas, dla naszego dobra, to jasne. A Konfederacja nie. Konfederacja nie mówiła, że będzie wydawać nasze pieniądze na nas, tylko że nie będzie odbierała. No i to jest całkiem odmienny model państwa, rzeczywiście niebezpieczny dla tych pieczeniarzy wszystkich, tak zwanego zaplecza politycznego tej bandy czworga. No i w tym sensie Konfederacja rzeczywiście jest ich wrogiem. No i dlatego takie dywersje są. Muszę powiedzieć tak, że ja wcześniej to trochę wyżej ceniłem pana Mariana Kowalskiego. Uważałem, że to jest taki samorodny talent polityczny. No ale on niestety, jakby to powiedzieć, no zbisurmanił się. Zbisurmanił się najpierw służąc jako tło dla popisów pana Chojeckiego w telewizji Idź Pod Prąd. Między innymi mnie tam wymyślał. No, nie gniewam się na niego, bo to on nawet jakby chciał, to nie jest w stanie mnie obrazić, ale no, odnotowuję to. Natomiast, no i jak mu pan Chojecki mu podobno, tak jak mówią, podobno mu płacił piętnaście tysięcy złotych miesięcznie, no to nieźle mu zapłacił za to statystowanie. No i jak już uskładał pan Marian sumę, to pryncypialnie z panem Chojeckim zerwał, no ale teraz znowu się podłączył. Ciekaw jestem, czy bezinteresownie, czy nie. Proszę Państwa, i ostatnie pytanie pani Wiki pięćdziesiąt osiem Wikostka. Jest pan wyjątkowym rasistą i chamem, który nienawidzi kobiet. No, są w tym, w tej opinii, bo to nie jest pytanie, to jest stwierdzenie. W tej opinii są oczywiście plusy ujemne, ale jest plus dodatni. Jestem wyjątkowym rasistą, więc dziękuję, że pani tutaj dostrzegła tę wyjątkowość. Na czym polega wyjątkowy rasista? To musi się czymś różnić od innych rasistów, prawda, takich zwyczajnych. No, nie wiem, to musi pani sobie odpowiedzieć we własnym zakresie, ale warto by było to wyjaśnić. Yy, powiem tak, no, istnieją rasy ludzkie. Chyba co do tego nikt nie ma wątpliwości. A skoro istnieją, no to muszą się czymś różnić. Muszą się czymś różnić. I dlaczego na przykład nie mogą różnić się skłonnościami?
Na przykład, no, można sobie wyobrazić, że rasa aryjska, żeby nie używać tej rasy aryjskiej, tylko rasa kaukaska ma większą skłonność do takiego myślenia abstrakcyjnego i tak dalej, no bo w, w tej, w tej, że tak powiem, w tym kręgu rasowym pojawiło się taki, pojawił się taki fenomen jak nauka. Z kolei rasy semickie mają większą skłonność do wymyślania takich rozmaitych religii. Tam takie budowanie różnych opowieści. To ciekawe nawet, chociaż muszę powiedzieć, że niektóre elementy to zapożyczane są od, nawet w chrześcijaństwo. Na przykład koncepcja duszy nieśmiertelnej, która żyje po śmierci, to została zapożyczona z Grecki, z Grecji starożytnej, od Orfików. Także to nie jest żydowski wynalazek wcale. Na co zwracał uwagę profesor Tadeusz Zieliński, że mówi, pisząc, że dla umysłu wykształconego filozoficznie różnica między politeizmem i monoteizmem nie jest taka niemożliwa do przekroczenia. Bardzo się podobała taka ta opinia wyznawcy profesora Tadeusza Zielińskiego, Janowi Parandowskiemu. On się zachwycał, mówi, jaka to rozkosz u stóp Partenonu, tego greckiego, usłyszeć szmer źródeł chrześcijańskich. To rzeczywiście coś takiego. Więc jeśli chodzi o rasy, no trzeba by to zbadać, czy poszczególne rasy mają jakieś skłonności, czy się różnią tylko znamionami zewnętrznymi, ale teraz, kiedyś jeszcze przed wojną naukowcy to badali, a teraz zastraszeni zostali politycznie tymi durnymi wynalazkami, że wszyscy ludzie są tam tacy sami i tak dalej, taką bolszewicką urawniłowką i boją się po prostu kontynuować badań nad rasami. W rezultacie jesteśmy w tej dziedzinie niedoinformowani. O Ham. No Ham to cóż, no trudno. Ja cóż, no mogę na to powiedzieć, to rzecz oceny, rzecz gustu. Nie będę się tym spierał, z tym spierał. No i że nienawidzę kobiet. To nieprawda. To nieprawda. Ja kobiety bardzo lubię, ale mądre.